Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Pamiętacie nasz challenge z Oliwką, w którym robiłam lepszy pokój dla Stitcha, znaczy razem go robiłyśmy. No i tutaj właśnie znajdował się pokój Oliwki, ale wymyśliłam dzisiaj na odcinku kolejny challenge, a raczej coś w rodzaju kto lepszy, kto fajniejszy. Słuchajcie, tutaj mamy pokój Stitcha, a tutaj zrobię pokój Pusheena. Dodatkowo zrobię postacie, jakby ludziki w Toca Boca, które jakby odzwierciedlają te dwie postacie, Pusheena i Stitcha. No i zobaczymy, czy Wam się spodoba. Dajcie znać jeszcze raz, jak podoba Wam się ten pokój. I teraz zróbmy sobie szybciutko pokój dla Pusheena, ale może najpierw jednak zrobimy tokabokową postać Stitcha. Stitch to chłopak, więc robimy sobie tutaj chłopaka, dajmy mu oczki, te moje ulubione, chociaż wiem, że wy bardzo ich nie lubicie i ja nie rozumiem dlaczego. Dajcie mi znać w ogóle, dlaczego wy nie lubicie tych oczu, przecież one są takie superowe, takie miłe, jakby takie, no wiecie, a te takie zwykłe, czarne. Stitch może nie jest taki za bardzo uśmiechnięty, ja tu kojarzę go bardziej z taką miną. No i teraz będziemy kombinować, słuchajcie, z włosami. Stitchuś ma bardzo, bardzo długie uszy, no ale jak ja mu tutaj to zrobię? Może coś takiego by było fajnego. W ogóle zerknijmy na czapki albo na takie różne nakrycia głowy. Może tutaj mi coś pomoże? Ej, no zobaczcie, ej, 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 słuchajcie, to jest nawet spoko, bym powiedziała. No słuchajcie, czy ja znajdę tutaj coś lepszego? Chyba nie, chyba że to o nie. Zdecydowanie to bardzo mi się kojarzy ze Stitchem. No dajcie znać, co o tym sądzicie, ale moim zdaniem to jest naprawdę dobry wybór. Spróbujcie zrobić sami postać, która byłaby podobna do Stitcha i dajcie znać, jak wam wyszło. No na pewno jakieś niebieskie ubranko, ale takie całe, całe niebieskie, wiecie. Na przykład to jest spoko, jak najbardziej. Zastanawiam się, czy będzie tutaj może jeszcze jakiś dresik. Muszę to wszystko przejrzeć, bo powiem wam szczerze, nie, no tutaj jest takie, ale to jest bardzo lekarskie. Powiem wam szczerze, że troszkę zapomniałam tych wszystkich strojów. Ej, Stitchuś, nie, nie zrobię ci tego, nie, nie zrobię ci tego. Zaraz wrócimy do tamtego ubioru, ale zobaczmy sobie jeszcze tutaj, czy może Stitch będzie taki, wiecie, troszeczkę sportowym świrem albo coś w tym stylu. No powiem wam, że to nie jest wcale łatwe zadanie, zrobić taką postać odzwierciedlającą Stitcha, ale ja myślę, że ten pierwszy wybór i pierwsze ubranko to był po prostu strzał w dziesiątkę. Dajcie znać, co myślicie. Lepiej ten garnitur, czy lepiej to ubranko? Ale nie wiem, dlaczego to mi się bardziej kojarzy ze Stitchem, dlatego że on był, wiecie, no w tych ciepłych krajach, tam była plaża i w ogóle Hawaje, różne takie rzeczy, więc oto mamy naszego Stitcha.
Stitchuś zamieszka sobie w pokoju, oczywiście dla Stitcha, no nie wiem, jestem mega ciekawa, co będziecie o tym sądzili, naprawdę. A teraz przejdźmy szybko do zrobienia pokoju dla Pusheena. No a Pusheen to dziewczynka, jeżeli jeszcze ktoś nie wie, powiem Wam, że ja długo myślałam, że to jest chłopiec, a jednak jest to dziewczynka. No i Pusheen to jest leniwa, słodziutka kotka, lubiąca wylegiwać się, więc trzeba jej tutaj zrobić naprawdę cozy pomieszczonko, więc biorę się za to. No i słuchajcie, dla mojej kochanej Stitchusi, łóżeczko oczywiście takie, tutaj musi być dużo, wiecie, takich fajnych, słodziutkich jak najbardziej rzeczy, ale nie będziemy przesadzać z tą różowością, tak mi się wydaje. Po prostu zrobię to standardowo, tak po mojemu, białe panele, a resztę sobie dodamy w dodatkach. No i liczę na Wasze opinie w komentarzach oczywiście. Kiedyś mi się wydaje już, że ja robiłam pokój dla Pusheena, a raczej dla Pusheeny, no ale to jest Pusheen. I zastanawiam się, co by jej tutaj dać fajnego, żeby też pasowało do tego łóżka. No ale wiecie co, to łóżko jest takie bardziej aesthetic, bym powiedziała. No i jeżeli mam tutaj zrobić takie cozy, komfort pomieszczenie, to trzeba też to zrobić właśnie w takim klimacie. No i ja raczej postawię na te panele teraz. Nie wiem, jak ja to robiłam wcześniej, bo przyznam się, że troszeczkę nie pamiętam, ale postawmy na to, co ja tutaj sobie wykombinowałam dzisiaj do zrobienia. No i oczywiście będzie tutaj jeszcze wieszaczek, tak mi się wydaje. Damy tutaj komodę, troszeczkę ustawienie jak u naszego Stitcha. Ej, a co wy powiecie na to, że tutaj normalnie oni się poznają i bardzo się zakolegują albo coś w tym stylu? Co by to było za pomieszczenie bez dywaniku? Oczywiście Wam powiem, że cudem u Stitcha nie dałam żadnego dywanu, co jest w ogóle do mnie niepodobne jakoś. No ale i tak pokój moim zdaniem wygląda fajnie. Więc słuchajcie, dla Pusheena dajmy jakieś biureczko fajne, naprawdę bardzo fajne, jakieś takie, żebym mogła jej postawić jakieś tam sprzęciki. No i co wy sądzicie o tym? Dajcie znać, co wy sądzicie o tym. I w sumie chyba wyrzucę ten wieszak, dlatego, że będzie tutaj mało miejsca na jakiś cozy fotelik, taki słodziutki do leżenia, do wylegiwania się, żeby było mięciutko i tak dalej. Więc tak, jeżeli chodzi o fotel, to znaczy fotel, jeżeli chodzi o krzesło, to ja zrobię sobie tutaj takiego myka, lekkie nawiązanie do różowej pościeli. No i teraz słuchajcie, mam dylemat, ale to mam dylemat, bo to nie są w ogóle te odcienie różu, jakie ja bym chciała i teraz nie wiem, czy ja mam rezygnować z łóżka. Nie, wiecie co? To musi być w tym pokoju po prostu. No zobaczcie, jak to będzie mega pasowało. Ja to nawet mogę sobie przesunąć tutaj, a tu w rogu, zobaczcie, jak teraz fajnie się pokój powiększył. To jest w ogóle mega fajowe rozwiązanie. Dajmy Pusheenowej naszej kotce Jakiś komputer oczywiście. I damy jej chyba ten przezroczysty wielki ekran, żeby nie zasłaniać tego fajnego tła, chociaż powiem Wam, że ten różowy monitorek z uszkami też by był całkiem spoko. Dajmy jej też aparacik, tylko może przesuńmy ten monitor troszeczkę tutaj. Zaraz sobie damy też oświetlenie, jakieś półeczki. No i powiem Wam, że wydaje mi się, że ten pokój, który robię teraz, jest fajniejszy od tego, którego robiłam tam kiedyś po prostu. I dajcie znać, czy oglądaliście tamten odcinek, a jeżeli tak, to koniecznie też dajcie znać, który podoba Wam się bardziej, który pokój. Słuchajcie, te półeczki są mega, ale też one mi tutaj nie pasują do tego estetyk takiego pokoju. No i troszeczkę mi jest smutno, że one tutaj nie pasują, bo na przykład bardzo pasuje ta półeczka i ją sobie tutaj nad łóżkiem zrobimy. Ej, jakie to jest fajne! Poczekajcie, zwiniemy to oczywiście, tylko muszę sobie zrobić tak. Ej, jestem mega ciekawa, jak mi wyjdzie postać Pusheena. Toka bokowa i jestem mega ciekawa, czy Wam się spodoba. I też jestem mega ciekawa, jak Wy byście to wymyślili, co Wy byście zrobili, jak byście to stworzyli po swojemu. Jeżeli macie ochotę, to ja chętnie zerknę sobie, jeżeli wyślecie na mojego Instagrama Darlivka. No a teraz trzeba postawić tam jakiegoś słodziutkiego kwiatuszka, chociaż nie wiem, czy tych kwiatków nie będzie tutaj za dużo, może coś takiego. Nie wiem, czy to... Nie, a, nie, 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 słuchajcie, ta muszelka nie pasuje do takiego aesthetic room, to bardzo pasuje moim zdaniem, mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie zhejtuje, ale wiecie, bardzo się staram, żeby to wyglądało naprawdę, naprawdę fajnie. Myślę, że Pusheen nie obraziłaby się za taki fotel mięciutki, chociaż wiecie co? Myślę, że z tego byłaby bardziej zadowolona i on bardziej tutaj nawet pasuje. Postawmy też jakąś półeczkę przy łóżku, żeby mogła sobie tam trzymać na przykład przekąski albo jakieś fajne rzeczy. Damy jej też jakąś lampeczkę, w ogóle też damy oświetlenie do tego pokoju, bo jeszcze nic nie ma. No i słuchajcie, teraz mam dylemacik, malutki taki, jaką lampkę tutaj postawić. Czy tą różową, ale ona chyba jest za bardzo różowa już w ogóle, powiem Wam szczerze, że to krzesło mnie razi. Damy tutaj te lampeczki, bo one są takie najbezpieczniejsze jakby. No i teraz tak, fajnie by było, jakbym dała po prostu białą lampkę albo no tą przecież, chyba ona będzie idealna. Tylko niech ona się postawi mi na tym stoliku. Dlaczego ona nie chce współpracować? Dobra, jest okej, sytuacja ogarnięta, pokój mamy naprawdę, naprawdę fajny, nawet to trochę przesunęłam i mogę tam powiesić jeszcze więcej bluszczyku. Czy to będzie przegięciem?
Ej, nie będzie przegięciem, słuchajcie, to naprawdę wygląda ładnie moim zdaniem. Jestem ciekawa, czy Wam też się podoba, bo ja tak gadam, że ojej, jak super, jak fajnie, a Wy może myślicie, o matko, jak brzydko, co ona w ogóle gada, dlaczego ona tak zrobiła? Szukam sobie teraz małych jakichś pierdółek, które mogę tutaj umieścić jako dodatki. Tutaj taka skrzyneczka, mam nadzieję, że ona według Was pasuje, bo fajnie wypełniła tamtą przestrzeń jakby. No i co jeszcze? Tutaj możemy dać jakąś różową książeczkę, żeby troszeczkę tego różu jednak było. I jeszcze jakieś małe takie bobeczkowe rzeczy. No, nie będziemy tutaj miśków jakby kładli żadnych, ale ja Wam przypominam i bardzo przepraszam, że przez tą całą aktualizację mi się strasznie myli tutaj wszystko w toce, gdzie co jest w ogóle, gdzie co się znajduje. Naprawdę mam mega z tym problem i zanim ja się przyzwyczaję, to minie jeszcze dużo, dużo czasu. No ale dobra, słuchajcie, wstępnie pokoik mamy zrobiony, dla mnie jest naprawdę fajny. Cozy taki. No zobaczcie, tutaj można odpocząć, tam można odpocząć, na łóżku można odpocząć, a tutaj można sobie pooglądać ulubione filmy, albo poszukać jakichś fajnych zabawek, albo jeszcze więcej maskotek Pusheena. No dobra, skoro mamy już naszego toka bokowego Stitcha, który jest w swoim pokoju, to teraz czas na Pusheena! Ej, sama jestem mega ciekawa, jak to wyjdzie. Jakby Pusheen kotka, dziewczyna, toka bokowa w moich oczach. Okej, czyli słuchajcie, ja niezmiennie tutaj zostaję przy swoich oczach, przy swoim ulubionym małym nosku w tym kolorze. I teraz kwestia brwi. Ej, Pusheen w ogóle bardzo, ale to bardzo kojarzy mi się z kolorem fioletowym. Nie wiem dlaczego, ale mam taki jakiś... No zresztą jak mamy tutaj nawet dodatki w pokoju Oliwki, to one też są w kolorze fioletowym. Moje chyba największe wyzwanie, czyli włosy. I teraz, jeżeli zrobię to na szaro, jeżeli zrobię tą dziewczynę z szarymi włosami, jakimikolwiek bym chyba nie zrobiła, nawet takimi, ej nie, nawet to dobrze wygląda, na krótkich było źle, ale ja jej zrobię takie szare właśnie włosy, tylko że chciałabym, wyobrażam sobie w długich, wiecie, w długich włosach, tylko może niekoniecznie w takich, które zasłaniają prawie całą buzię, coś fajniejszego. Szkoda, że nie zrobili tutaj żadnych loków, a zresztą Pusheen powinna mieć chyba coś takiego, wiecie, fajnego na głowie, jakieś kitki właśnie czy coś. Zastanawiam się, czy z tymi brwiami jest ok, no ale spróbujmy i przejdźmy sobie teraz do ubrania. Pusheen dla mnie absolutnie powinna mieć jakiś mega fajny, nowoczesny strój i to jest dla mnie w miarę ok. Jestem ciekawa, naprawdę jestem ciekawa, co wy byście założyli. Sprawdzam sobie jeszcze ten jaśniejszy. Wydaje mi się, słuchajcie, że w tym jaśniejszym wygląda to lepiej. Przejdę sobie jeszcze szybciutko, ale te najnowsze stroje są chyba najfajniejsze.
Cozy, no zobaczcie tą piżamkę i to w takim kolorze. Ja nie wiem, czy wy nie powiecie, że tamto fajniejsze, Darlivka, bo takie nowocześniejsze, ale no to jest po prostu mega taka piżamka słodziutka. Bo tutaj mi się troszeczkę, ale to troszeczkę gryzą te buty, wiecie, w tym. To jest jeszcze to i to, no bardzo tutaj fajna spódniczka, ale wiecie co? Możecie mówić, że lipa, możecie mówić, że nie pasuje, ale dla mnie ta właśnie piżamka wygrywa. Lecimy do naszego domku. Pusheen to jest po prostu mega leniwy kociak, uwielbiający odpoczywać. No i zobaczcie, kliknęłam, a ona już do łóżka wskoczyła. No i teraz zobaczcie, odzwierciedlenie dwóch postaci, Pusheen i Stitch. Dajcie znać, która postać podoba Wam się bardziej i czy w ogóle się spisałam. No i dajcie znać, który pokój fajniejszy. No jakby tutaj nie ma co porównywać, bo tutaj to mamy, wiecie, taką strefę relaksu. Tutaj mam wrażenie, że po prostu jest szału wszystkiego, szaleństwa i tak dalej. Więc no czekam na Wasze opinie w komentarzach i jeszcze raz jestem mega, mega ciekawa, jak Wy byście odwzorowali te dwie postacie, Pusheena i Stitcha. Mam ogromną nadzieję, że miło Wam się oglądało, że fajnie spędziliście czas i że ogólny pomysł na odcinek też Wam się spodobał, więc bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli było fajnie, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja już uciekam, żegnam się z Wami i do następnego. Hej!